Dzień dobry, ja się nazywam Cezary Czaja. Proszę Państwa, podczas tego krótkiego spotkania chciałbym się z Państwem podzielić moimi doświadczeniami już 20-letnimi jako pracującego fotografa, doświadczeniami związanymi z emocjami, które pojawiają się podczas tego ważnego, najważniejszego chyba dnia w Waszym życiu, czyli Waszego ślubu. Chcę właśnie powiedzieć, że od strony fotograficznej, bo mówimy o stresie w połączeniu z fotografią, nie zajmujemy się tu psychologią, ja się na tym nie znam i tego tematu nie dotykam. Najgorszą sytuacją w momencie, gdy się pojawiają łzy i pozostało jeszcze to myślenie, że jest kamerzysta, jest fotograf i on to zarejestruje, myślę, że najgorszą rzeczą jest unikanie oka kamery i aparatu. To, o co Pani chciała zapytać, pozwolić sobie na te łzy. Te łzy są wpisane w ten dzień. Trzeba płakać. Jeżeli ktoś chce płakać, proszę bardzo. Słuchajcie, później na zdjęciach, proszę sobie wyobrazić zdjęcie, gdzie mama płacze i ucieka od aparatu, a mama, która płacze, są emocje w twarzy, delikatnie chusteczką ociera łzy. To zdjęcie buduje klimat. Więc nie wstydźmy się emocji, które są nieoddzielnym elementem tego dnia. Dziękuję bardzo za uwagę.
Drodzy Państwo, nie chcę tutaj namawiać nikogo, przede wszystkim naszych rodziców, że zespół jest gorszy, DJ jest lepszy. Zostawiam tą kwestię do wyboru. Ja wolę absolutnie DJ-a. Ja jestem po szkole muzycznej na kontrabasie, na basie, grałem w zespołach i wiem mniej więcej, jak to polega. Na czym to polega? Ja bynajmniej próbuję troszeczkę ubrać to kolorowo. Grając tam w Niemczech, czy w Austrii, czy w Szwecji, zacząłem wprowadzać taki mały karnawał, żeby to wesele nie było takie typowe, wiecie Państwo, takie biesiadne. Po prostu mnie to nie kręciło, czegoś mi zawsze brakowało i zacząłem wprowadzać właśnie te wszystkie takie jak na przykład tam korowody, peruki, kapelusze. Najpierw tam. Tam bardziej ludzie są po prostu tacy otwarci na to, a tutaj się bałem troszeczkę, bałem się, ale powoli zacząłem to wprowadzać i uważam, że się super sprawdziło. No, goście są otwarci na takie rzeczy, przebieranie. Ja sam się ubieram jakiś tam na rockmana jakiegoś tam bla, bla, bla.
I fajnie to się sprawdza, fajnie się sprawdza. Po drugie powiem Państwu tak, że DJ, wodzirej, prezenter jest bardziej otwarty muzycznie. Taka jest prawda. Mam potężną paletę utworów, to jest około 10 tysięcy, także zespół nie ma szans, żeby miał paletę muzyczną około 10 tysięcy utworów. Ja jeszcze do tego może dodam szybciutko, bo już pani Ela czeka. I dodam do tego, że ja za pulpitu jeszcze taką atrakcję robię, nad sobą mam ekran do projekcji tylnej, za mną jest projektor. W trakcie wesela robię gościom weselnym, jak i parze młodej, robię zdjęcia, prawda? I te zdjęcia automatycznie wyświetlam na ekranie. To jest duża atrakcja, bardzo duża atrakcja, bo goście bawiący się na parkiecie nagle widzą siebie na ekranie, a na koniec całej uroczystości te zdjęcia wypalam na płytkę i parze młodej oddaję.
Witam serdecznie. Nazywam się Rafał Jakubiak, reprezentuję firmę Bibobus. Zajmujemy się organizowaniem wieczorów kawalerskich oraz panieńskich. W swojej ofercie posiadamy aresztowanie pana młodego lub panny młodej, które jest ostatnio bardzo popularne. Posiadamy imprezowy autobus Bibobus, czyli dyskotekę na czterech kółkach. Posiadamy także od kwietnia ruszy imprezowa Nysa. To będzie mini Bibobus, czyli impreza na kółkach, tak jak autobus. Imprezowe oświetlenie, mamy bar, jest rura do tańca, która poza barem jest jednym z częściej uczęszczanych i obleganych miejsc w całym autobusie, gdzie można spełnić swoje najskrytsze i najgłębiej skrywane <clears throat> marzenie, zatańczyć na rurze. Wszyscy się śmieją, ale tak jest. Dziękując i kończąc już tą prezentację, chciałbym zaprosić i Państwa tutaj do konkursów. Zasponsorowaliśmy dla Państwa voucher o wartości 350 zł na aresztowanie pana młodego bądź panny młodej. Można to wygrać i dzięki temu voucherowi za darmo <clears throat> aresztować.